Ten mężczyzna tylko pomagał swojej siostrze założyć naszyjnik, kiedy nagle pojawił się jej mąż i źle to zinterpretował. Pomyślał, że jego żona kocha kogoś innego. Następnego dnia żona była bardzo szczęśliwa, dowiedziała się, że jest w ciąży z bliźniętami. Chciała przekazać tę radosną wiadomość mężowi, ale gdy do niego zadzwoniła, odebrał chłodno, powiedział, że jest zajęty i odłożył słuchawkę. Ku jej zdumieniu, w tym samym momencie mąż pojawił się na miejscu, lecz poszedł prosto do swojej dziewczyny, kochanki. Widząc to, żona zrozumiała, że jest zdradzana. Chciała coś powiedzieć, ale nie zdążyła. Za chwilę miała się odbyć impreza z okazji urodzin teściowej. Przybyła na przyjęcie w złym stanie, a teściowa spojrzała na nią chłodno. Mimo to żona dała drogi prezent. Teściowa rzuciła go na podłogę, mówiąc, że jest tani. Próbowała się tłumaczyć, ale nikt jej nie uwierzył. Teściowa oświadczyła, że taka podła dziewczyna nie zasługuje na to, by być żoną jej syna. Wtedy mąż także ją obraził, upokorzył przed wszystkimi. Przyjmując upokorzenie, postanowiła, że weźmie rozwód i sama wychowa dzieci. W tym momencie kochanka umyślnie wyrzuciła jej prezent i pchnęła ją tak, że wpadła do basenu. Mąż zobaczył swoją dziewczynę w wodzie i skoczył, by ją ratować, nie zauważył jednak, że jego żona też leży w wodzie. Dopiero gdy jeden z gości zwrócił mu uwagę, wyciągnął żonę z wody. Następnie kochanka oskarżyła ją, krzycząc, że to żona ją popchnęła i próbowała zabić jej dziecko. Żona chciała powiedzieć prawdę, lecz nikt nie uwierzył. W przypływie wściekłości mąż spoliczkował żonę i krzyknął, że jeśli coś stanie się z jej dzieckiem, nie daruje jej. Szwagierka, Devrani, także kazała jej opuścić dom i pchnęła ją. Kiedy mąż chciał sprawdzić, czy żona jest cała, kochanka znów udawała ból brzucha, wtedy mąż wezwał prywatnego lekarza. Znowu ją zganił i zagroził, że następnym razem tego nie wytrzyma. Kochanka powstrzymała męża przed udzieleniem pomocy żonie, nie wiedząc, że żona jest w ciąży z bliźniętami. Żona pozbierała się i poprosiła lekarza o pomoc, ale teściowa i szwagierka uznały, że robi to dla uwagi i zaczęły się z niej śmiać. Mąż powiedział, żeby skończyła z tym dramatem. Wtedy żona postanowiła ujawnić publicznie, że jest w ciąży. W tym momencie zadzwonił jej telefon. Mąż wpadł w gniew, chwycił telefon i zobaczył, że dzwoni mężczyzna. Pomyślał, że to kochanek. Rozzłoszczony cisnął telefonem o ziemię. Wtedy żona była całkowicie załamana. Nigdy by nie pomyślała, że ten, którego kochała najbardziej, stanie się jej największym źródłem bólu. Zdecydowała się jasno, chce rozwodu. Mąż założył, że żona chce rozwodu dla tego mężczyzny, nie wiedząc, że dzwoniący był jej bratem. Ten brat przyszedł na urodziny matki z drogim upominkiem i na własne oczy widział, jak krzywdzono jego siostrę. Nie mógł się opanować, przysiągł, że każdy, kto skrzywdził jego siostrę, poniesie konsekwencje.